Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała i jak zawsze niezawodny siema, siemano Adriano.
Robinson.
Do tego zaraz przejdziemy.
Dzień dobry.
Karta? Co karta?
Co karta? No mówi, że się zgrywa.
<laughs> Wypo, wypomniałeś mi kartę, bo cię pożyczyłem.
Ale Ale...
Powiedziałem, że oddam, nie trzeba co pół roku przypominać.
Jutro? Nie, ale nie o to mi chodzi. Jak to jest? Ty zgrywasz pliki tam, a kartę...
Już się, już się zgrały, teraz się wgrywa na YouTube, a tu już robimy następne.
A, bo mówię... Mówię... Myślałem, że, że taką w pętli lecimy tylko.
No.
<laughs>
Nie, to nie ma przewracania kasety z prawej na lewą. E, tak, od Adriana pożyczyłem, pożyczyłem kartę i na pewno kiedyś mu ją oddam.
Chyba że zgubi ją razem z...
Przy świadkach, jak powiedziałem, że oddam, to oddam. Nie trzeba co pół roku przypominać.
Albo co sześć miesięcy.
E, a w dzisiejszym materiale mamy dla Was e, kilka rzeczy spinningowych. Nie wiem, w jaki dzień ten materiał się pojawi. Jeśli po świętach wielkanocnych, to mam nadzieję, że teraz będziecie nad wodą spalili kalorie, a nie, no na pewno przed świętami się pojawi.
Jutro.
Piątek, albo w sobotę, albo w niedzielę, albo w poniedziałek. Wesołych świąt od całej ekipy Fatfisha i mokrego dyngusa.
I szczęśliwego Nowego Jorku.
Już nie ma takich tradycji dyngusowych jak kiedyś.
I małego kaca. Gdzie? Ja to człowieku już tam wiesz, węże strażackie poprzy...
Kurczę. Tak? Tam O S P, O S P <laughs> jeździ po rejonie, będzie tak, na grubo.
O! O S... O S P będzie grane.
No, ja pamiętam tak, na osiedlu to zawsze z, mieszkałem na osiedlu, gdzie było kilka bloków czteropiętrowych. No, ja mieszkałem na czwartym piętrze, więc były grane wor, woreczki, balony z wodą z czwartego piętra.
Przypominam ci, że mamy strażaka na firmie, to to, to wiesz.
Starałem się zawsze rzucać raczej tak obok kogoś, żeby go ewentualnie lekko przestraszyć, bo taki worek z góry, z czwartego,
Wiesz, to widzę jak oczy mrożysz, to bajka jest jak nic.
z czwartego nikogo nie zabiłem takim workiem, chociaż kiedyś y, rzuciliśmy z balkonu worek na śmieci taki napełniony wodą.
Wannę.
To już był duży huk, nie? Ale zawsze starałem się gdzieś tam rzucić komuś bardziej pod nogi, żeby go przestraszyć, ochlapać, a nie,
Bajka jest wodą.
nie, a nie wysłać na drugi świat.
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Śmiało, my sobie nagrywamy, to, to ten, to pan się rozgląda. To do rzeczy. <laughs> Śmigus, dyngus, śmigusem, gusem, a my mamy kilka rzeczy, tym razem spinningowych.
Co?
Wędeczka Traveler będzie. Bardzo fajny kołowrotek od Robinsona, jeszcze fajniejszy od Dragona. No i coś od Shimano, pod co Adrian specjalnie umył.
I coś, co ja specjalnie ręce myłem pod to. Te dłonie.
Teraz ma dłonie jak chirurg. Trzymaj, trzymasz Hollywood?
Ale ja nie wiem, czy w ogóle możemy to... A nie, już możemy.
Jest, bo to Tomek otwierał do, na szybki portal.
Bo to chyba jego jest, czy coś.
E, słuchajcie, w ramach przypominajki, wakacje, wyjazdy wędkarskie, podróże małe i duże, coraz popularniejsze staje się używanie wędek travelowych, takich, które możemy e, złożyć i schować na przykład do walizki, do luku bagażowego, przez co na przykład nie musimy e, nadawać bagażu sportowego do samolotu i nasza podróż wtedy jest dużo, dużo tańsza, a my do takiej walizki możemy na przykład, ja ostatnio Pięć travelerów włożyłem, bo nie wiedziałem, który będzie mi potrzebny, więc miałem pięć w walizce, trzy wróciły ze mną, dwa zostawiłem u kolegi na czarną godzinę, żeby miał. E, więc warto i jest naprawdę szeroki repertuar. A ty, tym ekranikiem nie kręć, bo się przekrzy-, bo będę taki przekrzywiony.
Właśnie chciałem ci tak, tak zrobić, o.
E, I można coś pod pstrąga znaleźć i pod sandacza, i pod trotkę, i pod bolenia, i coś uniwersalnego, coś na morskie łowienie. I tu na przykład mamy fajny travelek uniwersalny, ale taki mocniejszy, bo będzie to, znaczy mocniejszy, bardzo uniwersalny. dwa siedemdziesiąt cztery do czterdziestu. Nie, do trzydziestu, przepraszam, do trzydziestu. Gdzie ją możemy zabrać? Na jakieś szczupaki, tak, z brzegu. Większe pstrągi z brzegu. Nie mówię o takich rybach już słusznych wymiarów, powiedzmy sześćdziesiąt plus, jak wiemy, że mamy szansę za granicą taką rybę. Na morską troć też go możemy zabrać. E, więc generalnie dużo rzeczy możemy obsłużyć tym kijem, będąc e, w podróży. Przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że te travele dzisiejsze mają naprawdę fajną tą krzywą ugięcia, bez przesztywnie. Weź tam, Adrian, złap za końcówkę, jeśli możesz. Ze sporym zapasem mocy wędeczka, ładnie się gnie. Wiadomo, że zawsze na tym spigociku będzie troszeczkę inaczej, ale już te wędki są tak robione, że jest to wszystko akceptowalne. Bardzo fajna rękojeść, dobrze leżąca w dłoni, dolnik nie wystający poza łokieć, no ale przy tej długości wędziska powiedzmy, że też jest spoko. Cyrkoniowe przelotki. Jest to Vendetta od Abu Garcia, dwa siedemdziesiąt cztery do trzydziestu. Czteroskład do podróży każdej jak najbardziej się nadawał. Chowamy sobie,
Do Seicento, do koła zapasowego idealnie się zmieści. Nie, chociaż tak za duży trochę.
do gumniaka się zmieści. I teraz cena. To, to jest w ogóle najfajniejsze, najfajniejsze, nie najśmieszniejsze, najfajniejsze. czterysta pięćdziesiąt trzy złote była to najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką, a teraz tego travelka e, będziecie mogli sobie nabyć za sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Poniżej dwóch stówek. E, fajny, uniwersalny travel. Ewentualnie, no jak wiecie, jak wchodzą po głowie okonie, mniejsze pstrągi z mniejszych rzek, to mamy też mniejsze travele, ale tutaj w tym momencie taki będzie ok. Kolejnym tematem będzie na przykład, tego jeszcze nie mieliśmy. Jak sobie tak popatrzycie na pierwszy rzut oka, wygląda niemal.
Tam daj dwa kroki, bo w kącie cię widać.
To chodź tutaj się ten do mnie, do mnie odkręć, bo Natala może nie chce być. Chcesz być w telewizji? Nie, nie pokażę.
Z gwiezdą?
Z gwiazdą. Słuchajcie, bardzo fajnie kręcący kołowrotek.
Uh-huh.
Ba- bardzo ciekawy wyglądający, podobny do Shimano Daiwy, tak na pierwszy rzut oka z daleka to byście powiedzieli, że to jest Shimaniak.
Bo to jest Shimano. Zrobiłem ci psiku, zapodmieniłem w międzyczasie.
Nie, mamy trzy rozmiary, dwa tysiące, dwa i pół tysiąca i trzy tysiące. Korpus bezpośrednio wkręcany, nie, korbka bezpośrednio wkręcana w korpus albo korpus bezpośrednio przykręcany do e, korbki.
Korbka.
Płynny hamulec, dźwięczny, e, przełożenie pięć dwa do jednego.
Z pozostałych tutaj parametrów łożysk mamy siedem plus jeden. W tej dwutysiączce sześćdziesiąt sześć centymetrów nawoju, dwieście czterdzieści gramów wagi, osiem kilogramów siła hamulca. Wystarczy podklenia, jazia, pstrąga, e, powiedzmy średni zestaw okoniowy. No i o, odkręciło się dla mnie. Pyk. I teraz najważniejsza cena. Oj, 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 oj. sto czterdzieści cztery złote. On teraz tyle nie kosztuje. On kosztował trzydzieści dni temu, co było najniższą cenę z takich trzydziestu dni przed obniżką. W tym momencie sto dwadzieścia dziewięć złotych, a jest to model, model Platinum od Robinsona.
Robinson.
Ciekawa pozycja.
I pięć lat gwarancji?
Yy, powiem wam tak. Ostatnia pozycja będzie najciekawszą pozycją w dniu dzisiejszym. Natomiast najlepsze jakby wrażenie, pierwsze wrażenie zrobiła na nas pozycja numer dwa. Zobaczcie, jak to lekko wszystko tutaj, tu, to nie pracuje, to płynie tutaj sobie po prostu. Ten kołowrotek jest tak lekki, tak lekko pracuje. Dawno od Dragona nie widziałem tak ciekawego modelu. Jest to model Sugoi S L kropka T I. Przełożenie mamy pięć zero do jednego. Jeżeli chodzi o wagę, tutaj mam model trzy tysiące. trzy tysiące waży tylko dwieście trzydzieści trzy gramy. trzy tysiące ma sześćdziesiąt osiem centymetrów nawoju, łożysk mamy cztery plus jeden i osiemnastki zmieścimy tu sto pięćdziesiąt metrów. Nie wiem, czy mamy inne rozmiary. Jeśli będziemy mieli inne rozmiary, oczywiście też Wam podlinkuję, bo na pudełku mamy od dwutysiączki do ho, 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 ho. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem rozmiarów jakby tutaj miało w tym modelu występować.
jedenaście tysięcy wielkość.
Ale to też są po,
Bo Dragon ma trzy i pół, na przykład dwa i pół, oni mają takie...
tak, jest, ale wszystkie są w przełożeniu pięć zero albo pięć jeden do jednego. Naprawdę bardzo ciekawy kołowrotek. Jak miałbym go zestawić z jakimś na przykład od Ryobi, to bym wolał tego Dragona. Ostatnio kołowrotkiem od Dragona, który tak fajne wrażenie na mnie kiedyś zrobił, to był chyba pierwszy Fishmaker. A tutaj naprawdę lekkość, lekkość pracy. Wszystko w tym kołowroteczku się zgadza. No taka trzy tysiączka powiedzmy na lekkiego sandacza, na lekkiego bolenia, na lekkiego szczupaka. I co najważniejsze, trzysta piętnaście złotych to była najniższa cena z ostatnich trzystu dni przed obniżką. W tym momencie sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Jedyne sto pięćdziesiąt dziewięć złotych za Sugoi od Dragona w rozmiarze trzy tysiące. Bardzo lekki i bardzo lekko pracujący. Też już ma wkręcaną e, rączkę w korpus lub korpus w rączkę. No i teraz
Cięcie, Paweł idzie ręce myć.
daj ta białe rękawiczki, kurde, i krawat. Bo do tego to się trzeba było jeszcze pacierz zmówić. Kalkuta. Znasz Matkę Boską z Kalkuty?
Kalkuta, matka.
Z Kalkuty, z Guadelupy. E, mamy Kalkutę od Shimano. Mamy ją w trzech rozmiarach.
Bardzo mocna konstrukcja do najcięższych połowów, na ciężkie przynęty, na duże drapieżniki, na słoną wodę. E, przełożenie ma dość szybkie, słuchajcie. Mamy jakieś parametry techniczne. Ho, ho, ho. To tak, daj, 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 daj mi Hollywood.
Poczekaj. Nie, później będziemy odzwaniać. Ma, ma się Hollywood wuj.
A, masz. To, to czekaj, poczekaj.
O.
Gdzieś tu mieliśmy Matkę Boskę z Kalkuty. Tylko nie pokazuj rurku tego jobla na biurku. Kalkuta.
Masz, rurku, chodź tu.
Czekaj.
Jezu. No, profesjon...
O, już wszystko będzie na temat Kalkuty.
Ja też to już mam.
Słuchaj, mamy trzy rozmiary. dwieście jeden, trzysta jeden i czterysta jeden. Tu mamy teraz tą trzysta jeden. I już Wam e, czytam. trzysta sześćdziesiąt gramów. Przełożenie siedem cztery do jednego.
Ja już widzowi tutaj zrobiłem, proszę bardzo.
E, słuchaj, ona ma aż metr nawoju. Wzmocniona korbka długości pięćdziesiąt jeden milimetrów. Odporny na działanie słonej wody, zsynchronizowany wodzik gwarantujący idealne ułożenie, systemy rzutowe, e, Exist Drag Sound, czyli
Terkotka.
tego Wam sounda życzę. Naprawdę, jak już nad wodą gdzieś tam kolegom błyśniecie tym złotem, na drugiej łodzi będą dla Was zazdrościć. <laughs> No i teraz ceny. Ojejku, jaka to jest, tu czuć normalnie, czuć pieniądz, czuć mięso i czuć, że tu jest kawał dobrego sprzętu do zadań specjalnych. I teraz dwieście jeden CALCUTTA kosztowała dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W tym momencie dwieście jeden jest do wzięcia za tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych.
Taniej niż kamera.
Za...
A chciałeś sobie kupić multika.
<laughs> No nie będzie Kalkuty, ale będzie czym nagrywać. <laughs> Słuchajcie.
<laughs> Na promocjach płatnych sobie zrobisz.
trzysta, trzysta jeden kosztuje też tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych, natomiast czterysta jeden z dwóch tysięcy trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu na dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wydaje mi się, że to jest taki, taki top y, popularności, użyteczności, jeżeli chodzi o ciężkie, ciężki cast. Patrz, made in Japan.
No, tu, tu widać srebro.
Prościutko, proś,
Naturalne srebro odkuwane w ogóle. <laughs>
prościutko z kraju kwitnącej wiśni ten oto, to oto piękne cacko odkładamy, żeby się tu gdzieś nie utleniły jego, e, jego te właściwości. Już zaraz odbierzemy. Gdzieś ty to pochował. I teraz wszystkie te artykuły zostawię Wam w pierwszym komentarzu e, pod filmem. Kołowroteczki, Travelera i resztę modeli, które są dostępne, kołowrotków i multiplikatorów, tak żebyście mieli łatwiej. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu. Na dzisiaj to tyle. Szybko idę zgrywać, bo się taśma kończy.